Mamy winowajcę. Hej, witajcie na kolejnej wyprawie. Dzisiaj pałac, no opuszczony niestety i wyglądający bardzo, bardzo już źle. Dzisiaj pierwszy raz nie jestem sam. Całe szczęście mam wsparcie w postaci przyjaciela mojego, który będzie ubezpieczał dzisiejsze wyjście, a właściwie wejście. No tego to jeszcze nie grali. No to musimy inaczej. Słuchajcie, musieliśmy spróbować wejść troszkę inaczej. Tu już też pamiętam, choć chyba też się posypało, powiem szczerze, od mojej ostatniej wizyty. Ale tu jest ten, to miejsce właśnie, które e, na zdjęciach wielokrotnie jest przedstawiane. Ale niestety coś tu się złego wydarzyło. Widać, że wpadli tutaj jacyś, jakaś chyba młodzież szukająca wrażeń. No i zdewastowała, nie nakręcę cię, spokojnie. I zdewastowała tutaj to, co pozostało, czyli tą salę wykładową. Bo tu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym był też ośrodek studencki. Niestety za dużo z niego nie zostało. A my idziemy zobaczyć, bo to już słychać tutaj, co się tutaj leje. Jest tu zejście do piwnicy. No i jak widać, hu, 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 mamy małą powódź. Nawet nie małą. No, tu nie jest już tak różowo. Najprawdopodobniej albo strzeliła jakaś rura, albo ten zbiornik, który mamy tam. Dobra, co tu się wydarzyło? Mamy winowajcę. To co, Pawciu?
No spróbujemy to zakręcić. Szkoda wody.
Oj, jakaś linia wyjechała.
Dobra, ja spróbuję.
Naprawdę tutaj zakończyła się nasza eksploracja, ta właściwa. Przeszliśmy jeszcze cały budynek, żeby mój przyjaciel zobaczył, w jakim jest fatalnym stanie. Jednakże nie mieliśmy już głowy do tego, żeby nagrywać, żeby opowiadać historię tego miejsca. Po prostu wyprowadziło nas to gdzieś z równowagi, że ktoś na taką głupotę się zdecydował. Wezwaliśmy odpowiednie służby, które całe szczęście poradziły sobie z problemem i przynajmniej w tym dniu zalewanie pałacu zostało zatrzymane. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda ten pałac po tym, jak właśnie został zalany, możemy tam się przejechać i zobaczyć ponownie. Jednakże nie ukrywam, dwadzieścia łapek w górę chciałbym zobaczyć. To wtedy będę miał motywację, żeby zaryzykować ponownie. Trzymajcie się ciepło. To była wyprawa pierwszy raz z kimś. Od razu było raźniej i ciekawiej. Do zobaczenia.